Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to są rośliny versus zombiaki, plansze mroźne, lodowe, Frostbite Caves, czyli jaskinie e, mrozu? Jaskinie mrozu. E, plansza, którą niedawno otworzyłem, czekajcie, bo tu trzeba tu ten podlać, podlać, oczywiście. Chodź tu, pszczoło. Zapylaj, patrzcie, ile mamy bonusów. Na wszelki wypadek, gdyby były nam potrzebne, są dostępne. <coughs> Nie marnujemy ich teraz oczywiście. Nie marnujemy ich teraz. Gdzie jest piniata party? Skończyło się? Wydawało mi się, że powinno być dostępne. No i co się dzieje? O, ma Sida na głowie. Nie Sida, tylko tego takiego z epoki lodowcowej. No dobra. To na pewno. Na pewno orzech to. No tu to nie ma co, ale na przykład tego byśmy wzięli, co? I nie wiem, kukurydzę? Chociaż nie no, może smoka zamiast kukurydzę? A nie, mamy już smoka. A, to mamy wszystko. Smoka, kukurydza, a co? Aha, dobra. No dobra. Czyli tu nikt nie powinien iść. Na tą linię, okej. I ta muzyka, ja nie wiem, czy ja to wytrzymam. <coughs> Plants versus. Zombie ma taką świetną muzykę. Ma taką świetną muzykę, a tu się takie rzeczy dzieją po prostu, że ja nie wiem. No nieźle, i co teraz? Dobra, muszę więcej słoneczników poustawiać. Bo to wszystko jest dobre do momentu, kiedy mnie tu bronią jakieś miny czy coś. Dobra. Okej. Dobra. A ten gdzie idzie? Mam nadzieję, że to on nie będzie po tym przechodził.
A może to jest właśnie tak, że będzie. Dobra. O kurcze. Dobra. No nie wiem, zaraz mi tu przejdą gdzieś. Muza jest tragiczna. Zniszcz... Nie, po prostu niszczą mnie psychicznie tą, tym nagraniem dźwiękowym. Kojarzy mi się to z taką grą starą Neverhood, nie wiem, czy kojarzycie. Pewnie nie kojarzycie, jak jesteście młodsi, to nie będziecie mogli kojarzyć, ale... <clears throat> Znaczy to nie możecie kojarzyć, ale starsi powinni pamiętać. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś pamięta taką grę jak Neverhood. A ten? A dobra, już myślałem, że oni będą szli po tym. Dobra, tu trzeba się obronić. Jakiegoś orzecha by trzeba było dać. On rzuca w ogóle czymś. On rzuca śnieżkami, to wszystko wyjaśnia. Dobra, wymieniamy, wymieniamy na nowe kokosy. Strasznie dużo pieniędzy, nie ma na co, na co tego wydawać tak naprawdę.
W porządku. Te kolce w sumie powinniśmy, bo oni rzucają z daleka, prawda? Ale jak damy im kolce pod nogi, to ich zabiją te kolce. W sumie od tego powinienem zacząć, że kolce pod nogi im daję. Patrzcie. Niby rzucają śnieżkami. Udało nam się przejść bez żadnej skuchy. Pięknie. Tylko strasznie duży zapas pieniędzy mieliśmy. Mm. Prezent dostaliśmy. Ciekawe, co to będzie. Nowy kostium. O. <coughs> Karate kukurydza. Dobra. No i co teraz będzie? Czy my już za niedługo mamy paprykę? <gasps> Piniata party za osiem minut. E, to nie zdążymy jeszcze chyba w tym odcinku. Chociaż gdybyśmy tak za kilka właśnie, za osiem minut skończyli. Uuu. O nie, zamarzły nam roślinki. No nie. Niezła ona jest. Bardzo fajna ta roślina. Podoba już, już mi się podoba. Ona w ogóle jakoś obszarowo bije z tego, co widzę. Tu chyba źle dałem tą jedną. Bo tu powinna iść, no właśnie. Dobra. U, ładny ma bonus, znaczy ten super atak. Dobra, Okej. Na razie ich powstrzymujemy, ale powiem wam, że ciężko nam to idzie. Dobra. No one ich trochę odmrażają, ale też niedużo. Musiałem power upa użyć. Dobra. Okej. Znów musiałem użyć power upa. Tu już powinienem jakieś bonusowe rośliny w tej planszy, ale nie chcę jej powtarzać. Szczerze powiedziawszy, żeby bonusową roślinę... Dobra, dostają równo. Nie wiem, gdzie mam kursor myszy. Ci tu tymi śnieżkami rzucają, ale te są zaraz obok, więc one tak czy siak odmrażają ich. Dobra, kosiarka już chyba zadziała tutaj na tą linię. No chyba, że jakoś się uda, chociaż wątpię, no bo co by ty, co ja tu mam zrobić? Nie bardzo widzę możliwość zatrzymania tego. Musiałbym mu zaraz hełm spaść. Nie wiem, czy to jest możliwe. Kosiarka go, no tak jak mówię, kosiarka go zje na pewno. No jakby tu jeszcze ta z pięściami była, to może, no dobra. Jedną kosiarkę straciliśmy, ale to nic. Niewiele. Wszystko jest w porządku. Dwa razy musiałem power upa, power upa. Może do kolejnej planszy już lepiej coś weźmy jakiegoś tego, jakiś bonus, zwłaszcza że mamy ich dużo teraz.
A kolejne już są w drodze. Tylko muszę zobaczyć, co będzie w kolejnej planszy. Żeby się przygotować. O, i zaraz dostaniemy te te. No, chyba że robimy piniata party za czterdzieści sekund, co? Może zróbmy to piniata party. Zobaczmy, co ja tu mam do zrobienia jeszcze poza piniata party. Ciekawe, czy ja tak mogę w kółko wchodzić i ich pryskać. No bo patrzcie, aha, ona śpi, dobra. No to czekamy. Piniata party, moi drodzy, piniata party. U mnie jest dwudziesta czwarta, ja zawsze wieczorem nagrywam sobie te roślinki versus zombiaki. Mm. No, ale papryka całkiem niezła. Przypomina mi arbuza, tak jak był arbuz, później lodowy arbuz. <coughs> Tak tutaj jest taka papryka ognista. Co? Czemu jedna minuta? O Boże, dobra. Nie, to nie czekam na tą piniata party, bo to jakieś zepsute jest. A, oni mi tu zdecydowali za mnie, jakie rośliny będą. A ja jedyne, co mogę zrobić, to co? Wybrać jeszcze jakąś inną roślinę, no nie wiem. Miny dać? Wysoki orzech i to, to dajmy coś taniego, bo będzie nam brakowało pieniędzy pewnie. No nie. Dobra, jest okej. Dobra. E, to teraz musimy te arbuzy, tak? Dobra, one grzeją te, te.
Nie no, te kolce muszę wszędzie dawać. Nie wiem, czy ja je mogę odmrozić, jeśli one nie, nie, jeśli nie są zamrożone do końca, to nie mogę. Dobra. Odmrażać. Dobra, trzeba te kwiatki odmrozić, bo one przecież w ogóle pieniędzy nie zarabiam w tym momencie. Dobra. Nie. Orzecha gryzie czy mnie? Dobra. Okej, nalot na wszystkich. Ktoś jeszcze został? Drugi kryształek, fajnie. No i udało mi się. Całkiem skomplikowane są te plansze. Czy skomplikowane? Trudne.
No i elegancko. Nie podoba mi się to mrożenie. Jest, dostaliśmy go. Dostaliśmy naszą papryczkę. <coughs> Nie jest to papryczka chili, ale, chili, ale jest to papryczka czerwona. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, że ją dostaliśmy. Cieszę się. No to co? Pszczółka. I tyle na dzisiaj. Kolejne odcinki, znaczy kolejne plansze w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się wszyscy i nie zapomnijcie o zostawianiu łap, łapki, jeśli wam się podobało, i komentarza, jeśli coś chcecie dodać. Trzymajcie się, cześć, papa.